Od ósmego do dwunastego września w Rzymie odbyła się stała konferencja Muzeów, Archiwów i Bibliotek Polskich na Zachodzie. Reprezentanci organizacji z całego świata mieli okazję spotkać się z ambasadorami Polski w Watykanie i Włoszech oraz z przedstawicielami organizacji polskich.
To ludzie, którzy dbają wciąż o pamięć wśród Polaków żyjących za granicą. Pamięć o historii Polski, o przeszłości, ale też o współczesności. Wielka, wielka zasługa tych ludzi, że Polska wciąż istnieje w tylu krajach na świecie.
Z całego zachodniego świata, po to, by rozmawiać o codziennych wyzwaniach, dzielić się swoimi radościami, wymieniać się doświadczeniami, by pokazać nie tylko we własnym gronie, jak wiele te instytucje robią dla zachowania polskości. Gromadzą zbiory, organizują konferencje, zapraszają do siebie również najmłodszych, po to, by właśnie przez ich pryzmat poznawali ojczyznę swoich rodziców, dziadków czy, czy pradziadków.
Uczestnicy mieli okazję obradować oraz zaprezentować nowe referaty i badania naukowe. W tym roku tematem były losy polskich żołnierzy po drugiej wojnie światowej.
Jest to bardzo interesująca inicjatywa. Spotykamy ludzi z pasją i z misją, ludzi, którzy pamiętają o polskiej tożsamości, pamiętają o polskiej historii i chcą tę historię przekazywać kolejnym pokoleniom.
Myślę, że będzie to bardzo dobry czas i okazja do ożywionej dyskusji po to, żeby wspólnie znajdować też rozwiązania, które będą pomagać naszym instytucjom podejmować też te trudności dnia codziennego. I też myślę, jest też bardzo cenna obecność instytucji polskich, bo ta współpraca też wzajemna jest. Oczywiście w zachowaniu tej wzajemnej autonomii.